Starzenie się to nie tylko upływ lat, to podróż, podczas której uczymy się, co naprawdę ma znaczenie w życiu. Kiedy nasze ciało się zmienia, nasza dusza staje się mądrzejsza. Ale mądrość nie przychodzi sama z siebie. Prawdziwa wolność tkwi w uwolnieniu się od ciężarów, które nas powstrzymują. Wyobraź sobie, jakby to było zdjąć ten ciężki plecak, który niesiesz od dziesięcioleci. Badania pokazują, że seniorzy, którzy potrafią odpuścić pewne rzeczy, mogą żyć nawet o 7 lat dłużej, a co ważniejsze, te lata upływają w zdrowiu i radości. Dziś pokażę 10 rzeczy, które gdy odpuścisz po 70 roku życia, natychmiast przyniosą odczuwalną zmianę w twoim życiu. Nie usłyszysz tylko teoretycznych porad, podzielę się prawdziwymi historiami ludzi, którzy już podjęli ten krok. Pierwsza rzecz, którą należy natychmiast odpuścić: pogoń za doskonałością. Anna miała 72 lata, gdy zdała sobie sprawę, że przez całe życie goniła za perfekcją. Każdego ranka z niepokojem przyglądała się zmarszczkom w lustrze. Na każdym rodzinnym spotkaniu starała się być idealną gospodynią i nigdy nie czuła się wystarczająco dobra. Punkt zwrotny nastąpił, gdy pewnego dnia jej wnuczka powiedziała: „Babciu, kocham cię, kiedy się śmiejesz”. Wtedy Anna uświadomiła sobie, że w pogoni za doskonałością zapomniała się śmiać. Psychologowie twierdzą, że dążenie do perfekcji jest jednym z największych źródeł stresu, szczególnie w starszym wieku. Nasze ciało się zmienia, a jeśli nadal oczekujemy od siebie tego samego, co w wieku 40 lat, prowadzi to tylko do frustracji. Nasz organizm nie funkcjonuje już tak jak w młodości, to nie błąd, ale naturalny proces starzenia się. Badania pokazują, że samoakceptacja znacznie poprawia jakość życia i zmniejsza ryzyko depresji w podeszłym wieku. Odpuść dążenie do doskonałości i zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś. To nie jest rezygnacja, to wyzwolenie. Druga rzecz do odpuszczenia: poczucie winy za błędy popełnione w przeszłości. Józef w wieku 75 lat wciąż nie mógł sobie wybaczyć, że jako młody człowiek spędzał mało czasu ze swoimi dziećmi z powodu pracy. To poczucie winy było toksyczne, uniemożliwiało mu cieszenie się teraźniejszością. Z pomocą terapeuty nauczył się wybierać pojednanie zamiast ciągłego oskarżania siebie. Zaczął otwarcie rozmawiać ze swoimi dorosłymi dziećmi i był zaskoczony, gdy powiedziały mu, że dawno mu już wybaczyły. Terapeuta zaproponował proste ćwiczenie. Każdego wieczoru Józef miał zapisać jedną rzecz, którą zrobił dobrze tego dnia lub za którą był wdzięczny. To ćwiczenie pomogło mu przekierować uwagę z przeszłych błędów na pozytywne aspekty teraźniejszości. Tkwienie w przeszłości zabiera radość teraźniejszości. Badania neuropsychologiczne pokazują, że mózg w starszym wieku naturalnie koncentruje się na pozytywnych wspomnieniach, chyba że świadomie podtrzymujemy te negatywne. Ten tak zwany efekt pozytywności to naturalny mechanizm obronny mózgu. Pozwól swojemu mózgowi podążać za tym naturalnym procesem.
Skup się nie na swoich błędach, ale na mądrości swojego życia. Trzecia rzecz. Nostalgiczne tęsknoty za młodością. Maria zawsze była dumna ze swojego wyglądu. Gdy zbliżały się jej 70. urodziny, wpadła w panikę. Godzinami przeglądała stare zdjęcia, zastanawiając się, gdzie zniknęła ta młoda kobieta. Zaczęła wypróbowywać ekstremalne diety i wydawać pieniądze na zabiegi kosmetyczne, które były ryzykowne dla jej zdrowia. Zmiana zaczęła się dopiero wtedy, gdy zapisała się na kurs artystyczny i poznała Elżbietę, która w wieku 82 lat miała więcej energii niż wielu młodych ludzi. Na twarzy Elżbiety widać było ślady upływających lat, ale jej oczy błyszczały radością życia. Nie próbowała ukrywać swojego wieku, ale nosiła go dumnie, jak order. Elżbieta nauczyła Marię, że starzenie się to nie strata, ale transformacja. Każdy etap życia ma swoje piękno i zalety. Zamiast młodego ciała zyskujemy teraz mądrość, cierpliwość i głębsze relacje. Badania pokazują, że inteligencja emocjonalna osiąga szczyt właśnie w starszym wieku. Seniorzy lepiej radzą sobie z konfliktami emocjonalnymi i znajdują głębszą satysfakcję w relacjach. Szwedzkie badanie wykazało, że osoby po 70. roku życia są najbardziej zadowolone ze swojego życia, pod warunkiem, że akceptują swój wiek. Odpuść tęsknotę za młodością i odkryj, jakie dary oferuje ten nowy etap życia. Czwarta rzecz, którą należy odpuścić, nawykowe zadania, których nie możesz lub nie chcesz już wykonywać. Jan przez całe życie zajmował się utrzymaniem domu. Ogród, drobne naprawy, malowanie, wszystko to było jego zadaniem. Znaczną część swojej dumy i męskości czerpał z tej roli. Kiedy jego kolano nie wytrzymywało już obciążenia, nadal uparcie trzymał się tych zadań, co prowadziło jedynie do bólu i porażki. Po upadku musiał leżeć w łóżku przez kilka tygodni, co tylko pogłębiło poczucie bezradności. Punkt zwrotny nastąpił, gdy jego syn zaoferował pomoc, a Jan po raz pierwszy na to pozwolił. Początkowo trudno mu było znieść, że ktoś inny wykonuje jego obowiązki, ale stopniowo zdał sobie sprawę, że stwarza to dla niego nowe możliwości. Zamiast spędzać czas na pracach ogrodowych, zaczął obserwować ptaki, co zawsze go interesowało, ale nigdy nie miał na to czasu. Ku swojemu zaskoczeniu, nie oznaczało to utraty siły, ale początek nowej, głębszej relacji z synem i odkrycie nowej pasji. Odpuszczanie nie zawsze jest stratą, często tworzy nowe możliwości. Gerontolodzy twierdzą, że zdolność adaptacji, czyli to, jak dostosowujemy się do zmian, jest jednym z najważniejszych czynników w osiąganiu szczęśliwej starości. Ten rodzaj elastyczności nie jest cechą wrodzoną, ale umiejętnością, której można się nauczyć. Zastanów się, które zadania sprawiają ci trudność i odpuść je.
To nie słabość, to mądrość. Piąta rzecz. Przymus spełniania oczekiwań społecznych. Katarzyna w wieku 73 lat wciąż czuła, że musi zachowywać się przyzwoicie, nie może śmiać się zbyt głośno i zawsze musi uważać, co inni o niej myślą. Przez całe życie odgrywała rolę grzecznej dziewczynki, która nigdy nie sprawia kłopotów i jest dla wszystkich miła, nawet jeśli oznaczało to zepchnięcie na dalszy plan własnych potrzeb. Pewnego dnia spacerowała z wnuczką po parku, gdy ta zapytała: babciu, dlaczego nie spróbujesz huśtawki? Katarzyna początkowo odmówiła, mówiąc, że takie rzeczy nie przystoją starszej pani. Ale jej wnuczka była uparta i w końcu Katarzyna ustąpiła. Unosząc się na huśtawce, po raz pierwszy od dziesięcioleci poczuła się całkowicie wolna. To uczucie było tak inspirujące, że w następnym tygodniu zafarbowała włosy na czerwono, coś, co zawsze chciała zrobić, ale nigdy nie miała odwagi. Jej przyjaciele i rodzina byli zaskoczeni, ale spodobała im się ta nowa, pełna życia Katarzyna. Uświadomiła sobie, że większość społecznych oczekiwań wobec osób starszych istnieje tylko w naszych głowach. Z wiekiem zyskujemy prawo do życia według własnych zasad. Badania psychologiczne sugerują, że jednym z największych darów starszego wieku może być uwolnienie się od przymusu dostosowywania się do społeczeństwa. Badanie Uniwersytetu Yale wykazało, że seniorzy, którzy nie przejmują się stereotypami związanymi z wiekiem, żyją średnio o 7,5 roku dłużej. Wykorzystaj tę wolność. Szósta rzecz do odpuszczenia. Przymus ciągłego zajęcia. Piotr po przejściu na emeryturę próbował utrzymać swoje poprzednie tempo życia. Jako odnoszący sukcesy biznesmen przyzwyczaił się do tego, że każda minuta jego czasu jest zaplanowana. Po przejściu na emeryturę utrzymał to tempo. Podejmował pracę jako wolontariusz, uczestniczył w wydarzeniach towarzyskich, był ciągle aktywny. Jego rodzina podziwiała jego energię, ale nie zauważyli, że ta ciągła aktywność była w rzeczywistości ucieczką. Ciągle gdzieś pędził, jakby wciąż musiał udowadniać swoją wartość. Nieoczekiwana choroba zmusiła go do odpoczynku i wtedy zdał sobie sprawę, że ciągła aktywność była tylko ucieczką przed ciszą i konfrontacją z samym sobą. Zaczął zwracać uwagę na swoje ciało, które od dawna sygnalizowało, że powinien zwolnić. Gdy wyzdrowiał, świadomie zaczął poświęcać czas na nic nie robienie. Odkrył wartość cichych chwil, kiedy po prostu siedział w ogrodzie i obserwował ptaki. W tych spokojnych okresach na powierzchnię wychodziły myśli i uczucia, które przez dziesięciolecia tłumił ciągłą aktywnością. Badania gerontologiczne sugerują, że jednym z zadań starszego wieku jest właśnie przedefiniowanie naszej relacji z czasem. Specjaliści nazywają ten proces gerotranscendencją, w której uwaga osoby starszej przesuwa się z aktywności zewnętrznej w kierunku świata wewnętrznego. Nie musisz spędzać każdej minuty produktywnie.
Pozwól sobie na spokój i kontemplację, to nie są stracone, ale zyskane chwile. Siódma rzecz – pielęgnowanie starych urazów. Zuzanna przez 40 lat nie rozmawiała ze swoją siostrą z powodu dawnego sporu. Ten gniew był tak głęboko zakorzeniony w jej życiu, że nawet nie zauważała, ile energii pochłania. Regularnie opowiadała przyjaciołom i rodzinie o dawnych krzywdach wyrządzonych przez siostrę, na nowo przeżywając ból. W wieku 74 lat, podczas przypadkowego spotkania, uświadomiła sobie, jak bardzo zmieniło się życie ich obojga i jak śmiesznie małostkowa wydaje się teraz tamta dawna uraza. Zebrała się na odwagę i zadzwoniła do siostry. Podczas długiej, szczerej rozmowy obie zdały sobie sprawę, jak bardzo brakowało im siebie nawzajem i że podstawą konfliktu było w rzeczywistości nieporozumienie. Po wybaczeniu Zuzanna poczuła, jakby zgięła ciężki kamień ze swojego serca. Pielęgnowanie gniewu i urazy jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że druga osoba umrze. Badania Uniwersytetu Stanforda wykazały, że ciągłe podtrzymywanie gniewu i urazy zwiększa ryzyko chorób serca i osłabia układ odpornościowy. Gerontolodzy twierdzą, że zdolność do wybaczania silnie koreluje z dobrostanem i satysfakcją w starszym wieku. Odpuszczenie starych urazów nie oznacza, że aprobujemy to, co się stało, ale że uwalniamy się z niewoli przeszłości. Ósma rzecz do odpuszczenia. Niepotrzebne dobra materialne. Elżbieta w wieku 70 lat zgromadziła dom pełen pamiątek. Każda szuflada, szafa i półka były wypełnione przedmiotami, do których była przywiązana: stare listy, prezenty, książki, ubrania, których nie nosiła od lat. Te przedmioty dawały jej poczucie bezpieczeństwa, ale w rzeczywistości stały się ciężarem. Musiała ciągle je porządkować i sprzątać, a mimo to zawsze otaczał ją nieporządek. Kiedy urodziło się jej wnucze, zdała sobie sprawę, że chciałaby spędzać z nim więcej czasu, a mniej na porządkowaniu swoich rzeczy. Stopniowo zaczęła upraszczać swoje życie, zachowując tylko te przedmioty, które były naprawdę ważne lub użyteczne. Początkowo trudno było jej rozstać się z pewnymi rzeczami, ale szybko zdała sobie sprawę, że wspomnienia nie żyją w przedmiotach, ale w jej sercu. Po każdym rozstaniu z jakimś przedmiotem czuła się lżejsza. Dom stał się jaśniejszy i przestronniejszy, podobnie jak jej życie. Minimalizm nie jest przywilejem tylko młodych, w starszym wieku jest może jeszcze ważniejszy. Badania pokazują, że przeładowane środowisko zwiększa poziom stresu i pogarsza zdolność koncentracji, szczególnie w starszym wieku. Badanie z 2018 roku wykazało, że seniorzy żyjący w uporządkowanym otoczeniu wykazują lepsze funkcje poznawcze i są mniej podatni na depresję. Mniej rzeczy to mniej zmartwień.
Zastanów się, które przedmioty są naprawdę ważne w twoim życiu i śmiało pozbądź się reszty. Dziewiąta rzecz – sztywne myślenie. Stanisław w wieku 76 lat był dumny z tego, że ma zdecydowane poglądy na temat spraw świata. Taki już jestem, tego nie da się zmienić, mawiał, gdy jego rodzina przedstawiała nowe pomysły. Stronił od nowych technologii, nowych potraw, nowych zwyczajów. Nazywał to mądrością i wiernością zasadom, ale w rzeczywistości kierował nim strach, strach przed nieznanym i zmianą. Przełom nastąpił, gdy jego lekarz zaproponował nową terapię na przewlekły ból. Stare metody już nie działały, więc był zmuszony wypróbować coś nowego. Stanisław niechętnie, ale zgodził się na próbę i ku swojemu zaskoczeniu odczuł znaczną poprawę. To doświadczenie otworzyło go na inne obszary. Zaczął interesować się hobby swoich wnuków, a nawet nauczył się korzystać ze smartfona, aby łatwiej utrzymywać z nimi kontakt. Zdał sobie sprawę, że wypróbowywanie nowych rzeczy nie zagraża jego tożsamości, ale ją wzbogaca. Badania neuropsychologiczne pokazują, że plastyczność mózgu, czyli zdolność do zmian, utrzymuje się przez całe życie. Nawet w wieku 80 do 90 lat jesteśmy w stanie nabywać nowe umiejętności i tworzyć nowe połączenia neuronowe. Nigdy nie jest za późno, aby uczyć się nowych rzeczy lub rozważać nowe perspektywy. Elastyczne myślenie nie tylko zachowuje świeżość umysłu, ale także wzbogaca nasze relacje. I wreszcie dziesiąta rzecz, którą należy odpuścić. Lęk przed śmiercią. Karol przez całe życie unikał myśli i rozmów związanych ze śmiercią. Kiedy umierali jego przyjaciele lub członkowie rodziny, szybko przechodził przez żałobę, nie przetwarzając jej naprawdę. Jednak po zawale serca był zmuszony zmierzyć się z własną śmiertelnością. Podczas dni spędzonych na oddziale intensywnej terapii po raz pierwszy naprawdę poczuł bliskość śmierci, co głęboko nim wstrząsnęło. Zamiast paraliżować go strachem, to doświadczenie wyzwoliło go. Teraz wiem, że nie będę żył wiecznie, więc traktuję każdy dzień jak prezent, powiedział. Zaczął realizować rzeczy, które zawsze chciał robić. Uczył się malować, podróżował do miejsc, które zawsze chciał zobaczyć i szczerzej rozmawiał o swoich uczuciach z bliskimi. Zaplanował nawet szczegóły własnego pogrzebu, co wcześniej było dla niego nie do pomyślenia. Lęk przed śmiercią paradoksalnie uniemożliwia nam pełne życie. Badanie psychologiczne wykazało, że seniorzy, którzy potrafią otwarcie rozmawiać o śmierci i zaakceptować jej nieuchronność, doświadczają mniej lęku i żyją pełniejszym życiem. Jak powiedział Konfucjusz, kto nie rozumie życia, jak może zrozumieć śmierć?
Odpuszczenie lęku przed śmiercią nie oznacza, że nie dbamy o swoje zdrowie, ale że nie pozwalamy, aby strach rządził naszym codziennym życiem. Te 10 rzeczy: pogoń za doskonałością, poczucie winy za przeszłe błędy, nostalgiczna tęsknota za młodością, nawykowe, ale już uciążliwe zadania, przymus spełniania oczekiwań społecznych, przymus ciągłego zajęcia, pielęgnowanie starych urazów, niepotrzebne dobra materialne, sztywne myślenie i lęk przed śmiercią to wszystko ciężary, których pozbycie się może sprawić, że twoje życie po 70. roku życia stanie się lżejsze i pełniejsze. Ale jest jeszcze coś, o czym nie wspomniałem. Być może najważniejsze odpuszczenie. Odpuszczenie myśli, że starzenie się to upadek. Starzenie się to w rzeczywistości proces, w którym tracimy pewne zdolności, ale zyskujemy inne. A te nowo nabyte zdolności, mądrość, cierpliwość, umiejętność dostrzegania tego, co istotne, są bezcenne. Badania dowodzą, że seniorzy lepiej radzą sobie z konfliktami emocjonalnymi, mają stabilniejszy nastrój i znajdują głębszą satysfakcję w życiu. Według najnowszych badań subiektywne poczucie dobrostanu osiąga szczyt w wieku 82 lat, pod warunkiem, że akceptujemy i cenimy ten etap życia. Pamiętaj, pytanie nie brzmi, ile lat żyjemy, ale ile życia wnosimy w te lata. A teraz pytam ciebie, co zrobisz z dzisiejszym dniem?